Kurwa i pauza w niedzielę w kabinie. No. No ale ci wszyscy coachingowi trenerzy mówią, że jeżeli czegoś pragniesz, to po prostu po to sięgnij. No to ja po to sięgam właśnie. O, no i chuj, pauza w domku zajebiście, jak w domku to pornole. Nie wiem, co sobie za filtr tutaj ustawiłem, ale jestem pijany, a wiadomo, że jak pijany to szczery, więc musicie mi to wybaczyć. Ostatnio w internecie jest głośno na temat zbiórki organizowanej dla kierowcy irańskiego, któremu zjebała się ciężarówka, musi wrócić do domu. W trzy dni ludzie zebrali dwieście tysięcy złotych. No i teraz ludzie dzielą się na trzy, trzy grupy. Pierwsza grupa to jest taka, która popiera, wpłaca i kibicuje i zadowolona. Druga grupa to jest taka, która psioczy, że tak nie wolno, że dlaczego, że na biedne dzieci nie wpłacacie, że przecież spedycja jedna ostatnio organizowała i ledwo sto tysięcy potrafili zebrać, angażując przy tym wielu influencerów i <laughs> sławne osoby. Jest jeszcze trzecia grupa osób, czyli tacy, którzy mają wyjebane i to ja do tej grupy należę i pewnie większość z was. Bo ja wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś zarabia pieniądze i ma ochotę je wydać w taki sposób, że przeleje dla kierowcy irańskiego, no to spoko, to jest jego sprawa, jego hajs, prawda? Ja na przykład czasami wydaję, nie wiem, na grę mobilną dwieście złotych miesięcznie, bo kurwa sobie golda kupuję, tak? No i nikt z tego tytułu problemów nie robi, dlatego nie róbcie problemów o to, że ktoś wydaje swoje pieniądze tak, jak ma ochotę. I tyle do powiedzenia w tej sprawie, cześć. No i jeszcze zapomniałem wspomnieć, że przy okazji tej akcji to wiele firm sobie reklamę robi tanią u chłopa. Typu, nie wiem, tam ktoś wpłaca tysiąc złotych i podpisuje, że, nie wiem, Meblotrex Poland, producent mebli, telewizorów, abażurów. Za niedługo się okaże, że jakaś firma, która wyżywienie ufundowała, to jest firma catering, kurwa Polska i zamawiajcie u nas. Na samym końcu jeszcze jakiś dealer zajebisty rabat da na ciężarówkę nową i, i wiecie, taki dobroduszny dealer, żeby kupować u niego. No a na samym jeszcze końcu jakaś pierdolona spedycja mu transportu drewna, kurwa, na dwa boki u, e, załadunek zafunduje, dzięki któremu gościu wracając do domu sobie dorobi na frachcie. E, Także wiecie, no, tym wszystkim, którzy pomagają bezinteresownie piątka, a tym wszystkim, którzy sobie tanią reklamę na chłopu robią, chuj w dupę.
Ponieważ idą święta, czas prezentów, nawiązałem jako Instagramowicz współpracę z firmą sprzedającą zegarki. Mam polecić zegarki, oczywiście kod rabatowy dostaniecie. Puste pudełko przysłali. Wypierdalać, kurwa, nie zrobię wam reklamy.